For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, siema, z tej strony Optimus i dzisiaj będziemy rozmawiać o levelu nowym VIPa, czyli levelu 19, o tier szóstkach, o nowej cywilizacji, o zmianach dotyczących przyszłości ogólnie Rise of Kingdoms i wielu, wielu rzeczy, na które kiedyś spekulowaliśmy, kiedyś rozmawialiśmy o tym otwarcie, że fajnie, jakby niektóre rzeczy wprowadzili i też nie fajnie, jakby niektóre rzeczy wprowadzili. I Lilith zrobiła dokładnie to, o czym spekulowaliśmy przez ostatnie parę miesięcy, jak rozmawialiśmy ogólnie, co by w Rise of Kingdoms powinno się zmienić, czy to rozmawialiśmy na temat tego na spotkaniu królów. Powiem wam, że ja kiedy oglądałem 3 gdzieś dni temu, tak, gdzieś 3 dni temu oglądałem relację jednego ze streamerów, który był na spotkaniu z deweloperami, twórcami ogólnie Rise of Kingdoms, które odbywało się w Los Angeles, a zarazem od razu mogę wam powiedzieć, 31 sierpnia odbywa się w Frankfurcie. To będzie podobny meeting. Nikt się z nas nie spodziewał, że tyle ciekawych rzeczy tam się pojawi i devowie będą tak otwarci na rozmowy i no, rok 2025 w Rise of Kingdoms może być bardzo mocnym i przełomowym, jakby tak powiedzieć, no wydarzeniem ogólnie, no może tak to nazwijmy, albo po prostu przełomową wersją tej gry i może to być jak i na plus, jak i także na duży minus. Więc zacznijmy sobie tutaj ogólnie od kanału Froga i zacznijmy sobie po kolei, jak on to przedstawiał nam poprzez swojego streama, czyli streama film na YouTube. Jak z nim pisałem tam, bo znalazłem go i popisałem z nim trochę, to on powiedział mi, że naprawdę był zdziwiony wielu, wielu rzeczom, ale no tak samo wy się dziwicie, jak już pewnie widzieliście parę filmików, bo ja z nim pisałem parę dni temu, miałem filmik wam wypuścić 2 dni temu, ale no nie, czas KVK i sytuacje związane z królestwem też nie pozwoliły, no i też oczywiście życie nie pozwoliło mi tego wypuścić filmików wcześniej, tak jak planowałem. Ostatnio troszeczkę też musiałem trochę po KVK odluzować po otworzeniu filmu, więc no tak czasem bywa. Przejdźmy sobie ogólnie po prostu tutaj do Froga. I Frog tutaj na tych pierwszych, jakby tak powiedzieć, screenach, jak on tutaj opowiadał. Sekundka.
Tutaj Event Exclusive Avatar Frame, to się pojawia, to będzie jakby na zakończenie, czy zakończenie, to jest dla tych, którzy tam uczestniczyli w tym evencie. Jeżeli chodzi o królestwo, czy królestwo ludzi, którzy tam byli, tutaj mamy pana, który zdobył poduszkę Artemisji. Wiadomo, że to tam były zapisy i nie każdy mógł pojechać, jak widzicie, tam jest dużo graczy, wiadomo, z Ameryki. Ale tu już mamy informacje, jakie oni mają no, podejścia do przyszłości w Rise of Kingdoms. I zobaczcie sobie sami tak, że Future of the Game, Commanders, Cywilizacja etc. Czyli na pewno będziemy wprowadzać nowych dowódców, czyli klasycznie tak jak było, też jeżeli chodzi o cywilizację. I tu może w sumie zacznijmy od tej może cywilizacji, bo będziemy przechodzić tak sobie stopniowo, żeby się też mieli to w miarę fajnie przedstawione. Cywilizacja miała wychodzić między sierpniem a wrześniem, tak było nieoficjalnie mówione, rozmawiałem też z supportem, rozmawiałem też z niektórymi graczami, którzy tam mają parę przecieków na innych Discordach. I no tak było już wiadomo od jakiegoś czasu, też spekulowaliśmy o Rosji, niektórzy o Aztekach, niektórzy o Majach. No i też to raczej będzie nowa kawaleria, jeżeli chodzi o nową cywilizację, związana z kawalerią po prostu, prawda? No mamy to przełożone na styczeń, grudzień między 2024 a 2025, więc musicie uzbroić cierpliwość, jeżeli chodzi o cywilizację. I praktycznie jest tylko tyle, jeżeli chodzi o te informacje. Tak samo jeżeli chodzi o dowódców, no wiadomo, no, za niedługo wyjdą dowódcy łuczników, bo pewnie z 3-4 miesiące będziemy mieli nowe łuki. Mogę się już mylić, bo to nie pamiętam dokładnie, kiedy tam ta rozpiska taka, którą gracze stworzyli, powinna wyjść. Nie jest żadną tajemnicą, że to będzie na pewno nowy garnizon łuków. No ale ja myślałem, że oni to, wiecie, jakoś pomiędzy wplecą, między łukami a piechotą nową, że wplecą po prostu KV, czy wprowadzą nowych dowódców, właśnie tak na święta i tak dalej, i tak dalej, więc znaczy na święta, przepraszam was, przed, jakby tak się mówi, przed tym oficjalnym czwartym kwartałem, a nie, że dopiero na święta. Tak to ogólnie chciałem wam to ująć, więc no kurczę, nie wiem, jak to będzie wyglądać tak naprawdę. Mam nadzieję, że ta nowa cywilizacja będzie grywalna. Ja mam taką nadzieję przede wszystkim, bo powiem wam, że kurczę, te nowe cywilizacje jak wychodziły, no to wiecie, jak one były tam grywalne. Czy Egipt, czy Wikingowie. No tak średnio, nie? Nawet Grecja oczywiście też. No to już nie mówię o dowódcach, ale no Ja obstawiałem, że będzie, wiecie, jakaś inżynieria, chociaż tutaj wszystko się sprowadza ku kawalerii nowej, jeżeli chodzi o cywilizację. Myślałem, że po prostu wprowadzą nową, wiecie, inżynierkę na cywce i będą dowódcy inżynierii na KVK1, KVK2, nie? Tym bardziej, że ta gra, jak powiem wam w późniejszym etapie, bardzo będzie się zmieniać w postaci KVK1, KVK2 i KVK3 i nawet KVK4, więc tyle jeżeli chodzi o cywilizację. I przejdźmy do kolejnej opcji, czyli tutaj co jest rozpita, to jest Future Plan of VIP System. No będzie VIP 19, to nie jest rzecz, która może jest nam obca. VIP 19 było już zapowiadane dawno, że on w końcu wejdzie. Zresztą ludzie mają tyle tych VIP pointów pochowanych. Mówię oczywiście o tych, co tam spenderują parę lat i nie mają co z tym zrobić, więc zaraz będą mogli to wykorzystać. Lecz ten VIP nie będzie dawał, jakby tak powiedzieć, statystyk, czyli nie będzie tak, jak tutaj na przykład ja mam teraz VIP 17. Poczekajcie, o, ja mam VIP 17 i wiadomo, tu mam do szybkość szkolenia, limit punktów, a VIP 18 no już w ogóle jest super, no wiadomo, szybkość marszu 10%, kurde, lecimy jak, wiecie, limit jedności to tak 15%, limit punktów 400 i surowce wymagane do leczenia minus 15% na VIP 18, więc no, z tego co wiem, to wprowadzą ogólnie VIP 19, na pewno będzie kwestia tych wszystkich produkcji, regeneracji punktów akcji i tak dalej, to będzie taki reset statystyczny, nie wiem, czy oni to zmienią, że gdzie punkty zdrowia, obrony i tak dalej, ponoć mają coś zmienić, ale też tam były głosy, że mają wprowadzić jakieś związane nie tylko wizualnie, jeżeli chodzi o teleportację danego miasta, że będziemy widzieć, o, tu się teleportuje jakiś mocny gracz, bo widać, że jest animacja super na VIP 19, lecz też gracze będą mieli jakby tak odblokowane lepsze wersje, jeżeli chodzi o sklep, jeżeli chodzi o VIP-a 19, czyli będą mogli też tam sobie skorzystać z różnych nowości, jeżeli chodzi o ten system, bo ten sklep będzie jakby tak potem dodany z biegiem czasu. Jeszcze nie podali dokładnie co, ale tam w tym sklepie ma pojawić się ponoć naprawdę fajne rzeczy z VIP-a 19, jeżeli oczywiście ktoś tam kupuje i spenderuje. Dokładnie, jeżeli ktoś nie wie, to mówię o tym, że jak wchodzimy tutaj na sklep, mamy VIP-a, zjeżdżamy sobie na dół, no to tu się pojawi dodatkowy itemek na VIP 19. Nie wiem, co to dokładnie może być, powiem szczerze. Możemy tylko przypuszczać, ale nie chcę gdybać, bo nie było żadnej informacji konkretnej. Taka jest prawda, nie było żadnych konkretnych informacji, więc kurczę, nie będę wam tutaj opowiadał jakiś bajek. Więc tyle chyba, jeżeli chodzi o VIP 19, bo tu nie ma, jakby tak powiedzieć, nie ma jakichś tam dużo rzeczy do omawiania przy VIP-ie. Ciekawe, że coś takiego robią, ciekawe, że coś takiego wypuszczają.
Kolejną rzeczą, którą tutaj mamy, no to Future Plan for T6. No będą te szóstki. Będą te szóstki i ja uważam, że no wiecie, no dla ludzi, którzy spenderują, to jest super opcja, nie? Bo stwierdzą, o, w końcu coś nowego, T6, będzie fajnie i tak dalej. Z drugiej strony dla nowych graczy, nie wiem, jak oni to rozwiążą. Ja już wam kiedyś w jakimś filmiku, pamiętam, opowiadałem, jak gadaliśmy o T6, że fajnie by było, gdyby to miało taki głębszy sens, czyli te speed-upy i dojście do tego pułapu T5 na przykład byłoby dużo łatwiejsze. Ta T6 byłaby w tym momencie zastępowała T5, ale ta T6 byłaby dużo łatwiejsza, więc na pewno jak pojawią się dowódcy do T6 w przyszłym roku, no to pamiętajcie o tym, że pewnie coś się pojawi też tutaj w technologii gospodarstwa, coś nowego, bo prawdopodobnie się pojawi, bo nie chce mi się wierzyć, że wypuszczą po prostu przy T5 postawią te szóstki See You Later, tylko po prostu będzie jeszcze jakieś tutaj między tym będzie jakieś wpakowanie troszeczkę przyspieszeń, żeby wejść do T6, więc na pewno coś takiego zrobią. Jeszcze nie mówili dokładnie jak, bo to różnie, na razie mają tylko to w planach, ale powiedzieli, że oni to wprowadzą. Czyli te wszystkie ankiety, to co wam mówiłem, że wypełniałem, co dostawałem od Lilith po wersji remastered i wszystkie te takie dodatkowe rzeczy, to oni będą jednak je wprowadzać. I nie robią tych ankiet bez przyczyny. Tak, ja już zauważyłem to od jakichś paru lat, że zawsze jak robią te ankiety, to zawsze oni w coś wprowadzają, tak jakby, i to w miarę szybko starają się robić. Przykład macie, jeżeli chodzi o teraz autarchy, od 8 chyba sierpnia to wchodzi, ci, którzy się zapiszą na KVK, więc naprawdę to jest, powiem wam, że mega, mega różnica. Że coś zaczynają tu robić, coś się zaczyna dziać, ale no dla graczy mniejszych ta T6 może być ciężka. Jeżeli oni tutaj nic nie zmienią, że jak dojść do tej T6, czy tam do tej piątki nawet, no to naprawdę będzie ciężki orzech do zgryzienia. I w tym momencie to zaczyna się już robić, o, kalkulacja, mam T5, no to ja będę wszystko przerzucał, będę miał tak T5, T6, te wojska, T4 już raczej pójdzie w niepamięć, nie? Nikt nie będzie chciał T4 robić. No, będzie tak, niestety tak będzie, że te szóstki po prostu wejdą i <laughs> teraz sobie powiem wam, że te wszystkie przyspieszenia, co tutaj mamy, ja teraz będę miał mniej, bo jestem po KVK, ale jeżeli chodzi o technologię tutaj, te jak macie, to <laughs> dobrze, że je macie, je chomikujecie, nie? I powiem wam, że ja na przykład nie brałem takiej uwagi, ja na przykład klepałem to badanie technologii tutaj, Jeżeli chodzi o przyspieszenia, to po prostu klikałem, byleby zrobić, nie patrzyłem, czy przekraczam ten, wiecie, te przyspieszenia, że po prostu klikałem, bo wiadomo, wiedziałem, że badania nam się w ogóle nie przydają poza KVK, nie? A teraz taki boom na 2025, więc będzie trzeba myśleć przy kolejnej KVK, żeby dobrze to <laughs> sobie rozplanować, tak? No i tu leży kolejna sytuacja, co robić, nie? Czy cisnąć w Wojo teraz, tę piątkę i potem zmieniać na T6, czy nie, prawda? O, dołączymy tu się od razu do rally, bo ciśniemy 15, z tego widzę, że coś tutaj się poznajdowało. Więc fajnie, że coś tam się poznajdowało. A nie, chyba coś tutaj zrąbałem. Coś bym zrąbał? Tak, wysłałem do Tuska, nie do Tuska. Ja tam, o Jezu, co ja do Tuska wysłałem. <laughs> Nie, bo musimy zrobić 15. No nie mogę, a mam wojska w tym polu, a nie wróciło mi. No trochę jest, widzicie, trochę te wojska są obkrojone niestety po tym wszystkim. Ogólnie powiem wam, że jeżeli chodzi, a akurat nie widzicie, bo patrzymy na te, wybaczcie. Tutaj jeżeli chodzi ogólnie o systemy, które wprowadzają przy T6, no ja jestem akurat sceptyczny. Fajnie, że coś takiego wprowadzą, jeżeli chodzi o tak dla takich spenderów i graczy większych, tak jak ja, czy też tam inni jeszcze więksi ode mnie, bo dla nich to jest super, nie? Ja tak bardzo to, że wchodzi T6 się nie przestawiam, jeszcze nie przestawiam, nie. No nie jestem, jakby tak powiedzieć, na to jakoś źle nastawiony, ale mogę wam offem powiedzieć, że no, gracze nowi będą mieli dużo ciężej, nie? Tu mamy jeszcze kolejne, że Watch Mechanism and the Gameplay Future will rock Horizon in 20, okay, but gain to retain interest in new a long time players. Aha, czyli kwestia, wiem, że tam już wprowadzali jakiś czas temu, czyli ludzie, którzy wracają albo mają stare konta i wracają do gry, że dają tam różne boosty, żeby gracze mogli wrócić do danego poziomu i no, żeby mi się przyjemnie grało, prawda? Ale jak będzie ostatecznie, powiem wam, że jeszcze nie wiem, bo to są tylko takie też plany, które były tylko tak omówione. Przejdźmy sobie po prostu dalej, co tutaj u Froga jeszcze jest. Ja to rozbiję wam naprawdę tak szybciutko. A tutaj ogólnie z tego, co tutaj pamiętam, to u Froga pokazywali, jak wyglądają kwestie tam tych nowych map i że coś tam będą zmieniać. Z tego, co wiem, to będą zmieniać parę rzeczy. Tu macie jednego z deweloperów, tego co dostajecie nieraz na filmikach.
Przejdźmy dalej, czy mają coś tam jeszcze ciekawszego do pogadania. Nie, to było już. O tak, widzicie, jakieś nagrody, kubki, rzeźby. No, dużo więcej tych gadżetów tam mają, niż my dostaliśmy na Bonfire, no ale wiadomo, jak główny event firmy, a poboczne to jest totalnie co innego. Czekajcie. Idźmy sobie dalej. Najważniejsze rzeczy wam tam wtedy już powiedziałem, bo to nie wiem, że to nie jest wszystko, więc zaraz wam tutaj jeszcze opowiem trochę więcej. Tylko chcę zobaczyć, żebyście zobaczyli, czy jest ten banner. Czy optymalizacja KvK. Coś było w międzyczasie? Nie, bo tam to było to samo. To co rozmawialiśmy, tak. My, jeszcze tylko temat, bo zacząłem już tutaj temat tego, jeżeli chodzi o KvK, czyli cała optymalizacja, tu piszą o KvK LAg, o KvK Matchmakingu, że mają wizję jakby tak zrobić bardziej zbalansowaną. Powiem wam, że no teraz z tym KvK faktem jest różnie. Niektóre jest balans, na niektórych nie. W tym momencie Heroic Anthem i Tide of War są chyba najbardziej zbalansowanymi KvK, jeżeli chodzi o dobranie. To nawet jak nam dobrało, no to wiadomo, no nam dobrało jak dobrało, ale no nie można powiedzieć, że się dobrało źle, bo według KP i DKP, no to wyglądało to naprawdę dobrze. No ale no wiecie jak to wygląda czasem, że nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli mieć ostatecznie, jeżeli chodzi o to KvK. Moim zdaniem i tak Tajcy i Heroic Anthem są najbardziej, jakby tak powiedzieć, dobre do takiego balansu i do dobrego dobrania na przeciwników lub też sojuszników. Tam mamy jakieś nowe specjalne, jeżeli chodzi o kampy, Pay the World, Dead Kingdom, aha, okej, Kingdoms Doing, aha, bo oni tutaj też wzięli pod tym, że czasem dobierało, żeby nie dobierało, wiecie, Dead Królestw do KvK optymalizacji, też żeby nie było, chcą zrobić tak, że jak, bo tam były pytania dotyczące, jak niektóre królestwa grają recovery KvK, nad tym chyba tam nie będą się przychylać, ale no nieraz jest tak, że wchodzicie na jakieś KvK, ludzie wchodzą, no bo królestwa wchodzą, no bo grają recovery KvK, chcą pozbywać nagrody i przy okazji pozbierać dużo surowców, no i te recovery KvK dla niektórych KD jest naprawdę dobre, dla niektórych nie. Więc no dużo ludzi tak gra w ostatnim czasie, nie, te recovery, więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądać i czy coś oni z tym zrobią.
Tu macie informacje też o e-sporcie, czyli o formacie Osiris Ligi, Grand Prix, Combat Mechanice. Widać, że próbują range DPS tak bardziej wspomóc na tych arkach i chcą, żeby to było bardziej grywalne. Wiem, że będzie zmiana na arce Ozyrysa, że mają być mniejsze arki Ozyrysa, mniejsze mapy i ma być parę tam takich zmian. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo ma być ponoć na mniej też chyba osób, z tego co pamiętam, jak tam to oglądałem. No ale zobaczymy, bo o, tu będziecie mieli właśnie chyba pokazane mniej więcej te arki, tak, i widzicie, że chyba jest, mogę się mylić, ale chyba jest też mniej skilli. No, bo te arki chyba tam były te mniejsze, albo po prostu pokazują gameplay z tego, jak to mniej więcej wyglądało. Ja chyba tak. No ale wiem, że ma być troszeczkę inaczej ten format ark zrobiony i mają jakieś tam inne możliwości, jeżeli chodzi o to, i czy tam plany przyszłościowe, jeżeli chodzi o Rise of Kingdoms, nie? Czekajcie, przewinę sobie dalej, bo nie wiem, czy tutaj będzie ta informacja, która też fajna jest. To już mówiliśmy o KVK optymalizacji. A, oni też tutaj wspominali, jak dobrze pamiętam, to oni też tutaj wspominali o tym, że jeżeli mamy KvK w tym momencie, czekajcie, tylko czy sobie to sprawdzę, czy to dobrze mówię. Tak, jeżeli jesteście na przykład na KVK 1, to pamiętacie, że jest coś takiego jak wprowadzenie danego dowódcy, że wsadziliśmy złote głowy i potem mamy jakiś tam czas na jego zresetowanie, czyli zrobienie go z powrotem, żeby go odzyskać głowy. No i tutaj przychodzi nam Lilith z pomocą, no i ponoć chcą zrobić to samo. Chcą zrobić to na KVK, że gracze z KVK 1, KVK 2 mogą po prostu takich dowódców sobie jakby, wiecie, odświeżyć, czyli zabrać złote główki i tak dalej i wykorzystać na nowych dowódców. I z tego, co wtedy wyczytałem i z tego, co było mówione, to mówili o KVK 3 i KVK 4. Niektórzy podają, że samo KVK 3, ale ponoć coś takiego mieli wprowadzić na KVK 3 i KVK 4, że po prostu tam danych dowódców, którzy mamy powiedzmy na fullu, tak jak ja tam chyba mam głowę wsadzone w KO czy też w Fryderyka, no to, że będzie można je odebrać i na przykład przeznaczyć na jednego dowódcę, który nam jest akurat potrzebny i chcemy nim grać. Więc, ale to będzie, wiem, że w KVK 3 i w KVK 4. Czy to będzie na Królestwach Sokowych? Ciężko mi jest powiedzieć. Ja kiedyś wam o tym mówiłem, że fajnie by było jakby raz na rok można by było sobie jakiegoś starego dowódcę zrefreshować. No i ogólnie te wszystkie sytuacje związane z tymi refreshami, czyli tymi dowódcami z KVK 1 na KVK 2, czy tam KVK 3 czy 4, że będzie można taką mieć opcję, no to z jednej strony jest bardzo fajną opcją, ale z drugiej strony zabije to muzeum, nie? Pomału to muzeum będzie w ogóle nieaktywne. Powiem wam, że jak rozmawiałem z ludźmi z innych KD na naszym KvK i też widziałem taki zestaw Guan Sypiu, który jest na muzeum nawet odpalony, to on bardzo szybko schodzi.
Bardzo to już przyszło muzeum i jakoś w ogóle to muzeum to jest taki, ja to nazywam LOL, bo ciężko jest w ogóle, wiecie, coś tam kupujecie, inwestujemy, ale nagle ci dowódcy już nie są tacy, tam wychodzi nowy dowódca i nagle o, nie daję, albo po prostu nie zapominają, bo patrzcie, Mertel dawno nie ma trzeciego stage'a, Yisong też nie ma, Ryszard, no są takie kurde rzeczy, które są naprawdę śmieszne, moim zdaniem oczywiście, nie? No ale jak to będzie wyglądać przyszłościowo w Rise of Kingdoms, no to już mamy pełen zarys tego wszystkiego. Więc na pewno musicie wziąć pod uwagę to, że przyszłe kiwiki, jak i przyszłe rzeczy w Rise of Kingdoms będą wprowadzane systematycznie. I na koniec powiem wam to, co devowie też mówili, że będą przez cały czas pracować, żeby jak najlepiej dopasować tą grafikę, którą tu widzicie, bo niektórym ta grafika się podoba i nie powiem, walki na komputerze, kiedy walczyłeś i były większe bale, fajnie się to grało. Ja też to oddalałem i też się przyzwyczaiłem do tego formatu, gdzie widzimy, kto gra łucznikami, kto gra koniami, kto gra piechotą i można było się naprawdę fajnie do tego ustosunkować, dopasować i się gra naprawdę przyjemnie, tylko trzeba umieć grać, jak to ktoś powiedział, back to back. Ja też się tego uczyłem, bo nie zawsze to grałem, więc back to back naprawdę jest fajną opcją. Kiedyś może ten nagram nawet filmik, żeby wam powiedzieć, pokazać, jak to wygląda. No, chyba tyle z takich najważniejszych rzeczy z Rise of Kingdoms, chyba wam powiedziałem. Powiem wam szczerze, że się zastanawiałem nad tym wyjazdem 31 do sierpnia tam na spotkanie Lilith, żeby się zapisać, ale odmówiłem. Gdyby Lilith jeszcze jakoś to tam finansowała w jakiś, bo tam widzicie, w Los Angeles nie było dużo ludzi ze zdjęć. No ale jeżeli to tak miałoby sens na taką większą skalę, no to dlaczego nie? Dlaczego nie spróbować? Więc no tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście. Było tego dzisiaj naprawdę dużo ciekawych rzeczy. Jeżeli coś będę wiedział na temat cywilizacji, jeszcze jakieś nowości, to wam będę oczywiście wrzucał. Wybaczcie, że tak późno, że nie na bieżąco, ale niestety nie, w ostatnim czasie było trochę ciężej, żeby ogarnąć to wszystko, więc dzięki wielkie. Trzymajcie się, na razie, hej, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, pchajmy ten kanał dalej do przodu. Na razie.